Koniec redukcji się zbliża wielkimi krokami. Zacząłem I F A na ostatni miesiąc. Pokażę Wam, jak łatwo nabić kalorie. Dobra, co my tu mamy? Spaghetti. Do tego będzie sosik Aspiro z Biedronki, polecam, bardzo smaczny. Bułki grahamki, cztery sztuki po siedemdziesiąt gram. Do tego Nutella, lody na deser, jakieś rodzyneczki, może ciastka zrobimy dzisiaj. No i białko w proszku. Dlaczego I F? Tak naprawdę nie wiem. Saker testował, owca, pączek, zachwalali to. Ja jeszcze nigdy nie robiłem, standardowo jadłem trzy, cztery, pięć posiłków dziennie. Stestuję tego I F A. Po dwóch, trzech dniach było ciężko nabić te kalorie. Ciężko było nabić te dwa tysiące siedemset kalorii. Jest problem z nabiciem białka na I F-ie. Skóry i z twarogów. Ładowałem twarogi przez trzy dni z kurczakiem. No to masakra, aż brzuch bolał. Nie polecam. Ale teraz te białeczka tanie macie. Warto zainwestować. Podsumowując, w następnym tygodniu będzie filmik. Jak tam moja forma aktualna. No i za miesiąc pewnie już koniec tej redukcji. Za długo nie można się katować. Zapodamy reverse R dynamit. Postaram się nie zalać. Podsumowując, pozdro dla endomorfików. Pompa.